Zgoda na obfitość, jak przyciągać do swojego życia to, czego pragniesz? W naszej kulturze obfitość często kojarzona jest wyłącznie z bogactwem materialnym, pieniędzmi, majątkiem, sukcesem zawodowym. Tymczasem Gregg Braden proponuje znacznie głębsze i duchowe zrozumienie tego pojęcia. Obfitość to nie coś, co musimy zdobywać lub wypracowywać, to naturalny stan istnienia, który jest już obecny w strukturze życia. Tak jak natura nie ogranicza się w dostarczaniu światła, wody czy powietrza, tak też pole życia, boska matryca nie ogranicza nas w dostępie do dobra, miłości, zdrowia czy możliwości. Dlaczego więc tak wielu ludzi żyje w poczuciu braku? Braden wskazuje na programy mentalne i emocjonalne, które odziedziczyliśmy od społeczeństwa, rodziny, religii czy doświadczeń życiowych. Słyszymy od dziecka, że pieniądze nie rosną na drzewach, że ta się na wszystko trzeba zasłużyć ciężką pracą, że tam gdzie nie można mieć wszystkiego. Te przekonania stają się filtrem, przez który postrzegamy świat i jednocześnie kodem, który wysyłamy do pola kwantowego. Zgodnie z zasadami modlitwy kwantowej, pole nie ocenia naszych próśb, ani nie decyduje, co jest dla nas dobre. Ono po prostu odzwierciedla nasz stan wewnętrzny. Jeśli więc żyjemy w lęku przed niedostatkiem, przyciągamy więcej sytuacji potwierdzających ten lęk. Jeśli wierzymy, że pofa nigdy nie ma dość, wszechświat odpowiada dokładnie tym samym doświadczeniem. Dlatego pierwszy krok do obfitości to przebudzenie świadomości. Zrozumienie, że brak jest iluzją, którą sami karmimy. Braden podkreśla, że serce jest portalem do obfitości. Kiedy wchodzimy w stan wdzięczności nie za coś, co już mamy, ale nawet za to, co dopiero chcemy przyciągnąć, uruchamiamy potężną siłę rezonansu. To trochę jak dostrajanie się do fali radiowej. Jeśli chcesz słuchać muzyki, musisz ustawić odbiornik na właściwą częstotliwość. Tak samo jest z obfitością, nie przyciągniesz jej, jeśli twoje serce nadaje na fali braku. Jedną z największych przeszkód na drodze do zgody na obfitość jest wewnętrzne poczucie niegodności. Wielu ludzi, nawet jeśli świadomie pragnie lepszego życia, na głębszym poziomie czują, że na nie weszt nie zasługują. To wynik lat emocjonalnego warunkowania, krytyki, porównań i traum. Braden zachęca, by konfrontować się z tymi przekonaniami nie po to, by z nimi walczyć, ale by zastąpić je nową prawdą. Jestem godny. Już teraz. Bez względu na przeszłość. Obfitość nie oznacza egoistycznego gromadzenia dóbr. W duchowym rozumieniu to stan przepływu, zdolność przyjmowania i dawania, życia w równowadze z energią świata. Jeśli tylko gromadzisz i nic nie dajesz, energia się zatrzymuje.
Jeśli tylko dajesz i nie umiesz przyjmować, również zakłócasz równowagę. Braden uczy, że prawdziwa obfitość to krążenie energii dobra. Możesz ją przyjąć tylko wtedy, gdy pozwolisz jej również przez siebie przepływać. Ważnym aspektem zgody na obfitość jest również obecność w chwili teraźniejszej. Wielu ludzi czeka na obfitość pecz kiedyś, gdy będą mieli więcej pieniędzy, lepszą pracę, inne okoliczności. Tymczasem klucz tkwi w tym, by doświadczyć uczucia pełni teraz, w tym momencie. To uczucie przyciąga więcej dobra. To akt zaufania, że życie wie, co robi i że jesteśmy już teraz otoczeni przez możliwości, nawet jeśli ich jeszcze nie widzimy oczami. Braden wskazuje też, że warto zmienić język, jakim mówimy o swoim życiu. Zamiast mówić, nie mogę sobie na to pozwolić, zacznij pytać, jak mogę to stworzyć, patrz w swoim życiu. Zamiast to nie dla mnie, mów, jestem gotów to przyjąć. Nasze słowa są częścią kodu, który matryca interpretuje jako instrukcję do działania. Podsumowując, obfitość to nie przywilej nielicznych, lecz naturalny stan każdego człowieka. Aby ją przyciągnąć, nie trzeba walczyć, zasługiwać ani czekać. Wystarczy przestać wierzyć w brak, otworzyć serce na wdzięczność i zestroić się z prawdą, że wszystko, czego potrzebujesz, już jest dostępne. A twoje życie może stać się kanałem, przez który ta obfitość płynie do świata. Obfitość nie ogranicza się do pieniędzy, to także miłość, zdrowie, relacje, możliwości twórcze i duchowy dobrostan. Gregg Braden podkreśla, że wszystkie te aspekty życia z energią, która płynie przez nasze pole świadomości, nie są czymś zewnętrznym, co można zdobyć, lecz rezultatem wewnętrznego rezonansu. To, co przyciągasz, nie zależy od przypadku ani szczęścia, lecz od częstotliwości, jaką sam emitujesz każdego dnia. Weźmy na przykład pieniądze. W kulturze zachodniej obciążone są one ogromną ilością negatywnych przekonań. Pieniądze psują ludzi, ta bogactwo to grzech. Żeby być duchowym, trzeba być ubogim. Braden zachęca, by przyjrzeć się tym schematom i je przekształcić. Pieniądze są po prostu formą energii, wymiany są neutralne. To my nadajemy im znaczenie. Kiedy zaczynamy postrzegać pieniądze jako narzędzie dobra, rozwoju, wolności i kreacji, przestajemy się ich bać, a zaczynamy je naturalnie przyciągać. Świadome przyciąganie pieniędzy zaczyna się od wdzięczności za to, co już mamy. Zamiast narzekać, że masz za mało, Doceń, że masz dach nad głową, jedzenie, dostęp do edukacji, możliwość tworzenia. To właśnie wdzięczność, nie frustracja otwiera drzwi do większego przepływu. Wibracja niedoboru odpycha, wibracja pełni przyciąga. I nie chodzi tu o udawanie, ale o prawdziwe, emocjonalne docenienie chwili obecnej. Jeśli chodzi o miłość, podobnie jak z pieniędzmi, najpierw trzeba stać się tym, co chcesz przyciągnąć. Jeśli chcesz doświadczyć głębokiej, bezwarunkowej relacji, zacznij od budowania tej relacji z samym sobą. Zamiast szukać partnera, który cię uzupełni, wejdź w stan własnej kompletności. Braden mówi: nie przyciągasz tego, czego pragniesz, przyciągasz to, czym jesteś. Kiedy emanujesz miłością, akceptacją i spokojem, naturalnie przyciągasz ludzi o podobnej częstotliwości. Wielu ludzi szuka miłości z poziomu braku. Potrzebuje kogoś, żeby czuć się szczęśliwy. Ale to błędne koło, bo pole życia odbiera przede wszystkim emocje, a nie same myśli. Jeśli twoją dominującą emocją jest samotność lub lęk przed odrzuceniem, to właśnie te doświadczenia będą do ciebie wracać. Kluczem jest więc wypełnienie siebie tym, czego szukasz na zewnątrz. Z kolei zdrowie w ujęciu Bradena to nie tylko brak choroby, ale stan harmonii ciała, umysłu i duszy. Pole życia reaguje na nasze myśli o zdrowiu tak samo, jak na myśli o miłości czy pieniądzach. Jeśli ciągle mówisz, o jestem słaby, mam złą odporność, boję się choroby, tworzysz energetyczną siatkę, która wzmacnia właśnie te doświadczenia. Jeśli jednak praktykujesz wdzięczność za ciało, które działa, nawet jeśli nie jest idealne, to wzmacniasz jego naturalną zdolność do regeneracji. W tym wszystkim nie chodzi o pozytywne myślenie w sztuczny sposób, chodzi o spójność emocjonalną. Jeśli mówisz jedno, a czujesz co innego, pole reaguje na to, co czujesz. Dlatego Braden zachęca, by codziennie poświęcić chwilę na dostrojenie serca. Wejście w stan miłości, spokoju, wdzięczności. Można to osiągnąć przez medytację, kontakt z naturą, muzykę, taniec, wszystko, co pomaga wrócić do siebie i swojej prawdy. Świadome przyciąganie nie jest jednorazowym aktem, to styl życia. To wybór, by każdego dnia żyć w zgodzie z tym, co pragniesz manifestować. Nie chodzi o perfekcję, ale właśnie o kierunek, w którym podążasz. Każda myśl, słowo, emocja to krok, a każdy krok buduje twoją rzeczywistość. Podsumowując, pieniądze, miłość i zdrowie to nie nagrody za dobre zachowanie. To naturalne przejawy harmonii z polem życia. Aby je przyciągnąć, nie musisz walczyć, zasługiwać ani błagać. Wystarczy żyć w zgodzie z tym, co chcesz poczuć, zaufać sercu i pozwolić, by świat zewnętrzny odzwierciedlił twój wewnętrzny stan.
Bo wszystko, czego naprawdę potrzebujesz, już na ciebie czeka w polu, które zawsze mówi tak. Jednym z najważniejszych, a zarazem najmniej rozumianych aspektów obfitości jest przepływ energii między dawaniem a przyjmowaniem. Gregg Braden wskazuje, że życie nieustannie porusza się w rytmie. Wdech i wydech. Dzień i noc, akcja i odpoczynek, branie i oddawanie. Obfitość nie jest więc stanem statycznym, ale ciągłym ruchem energii, który potrzebuje harmonii po obu stronach zarówno gotowości, by dawać, jak i otwartości, by przyjmować. W naszej kulturze często promuje się ideał bezinteresownego dawania, tak, stawiając je wyżej niż przyjmowanie. Uczy się nas, że lepiej dawać niż brać, co prowadzi do poczucia winy, gdy chcemy coś dla siebie. W efekcie wiele osób żyje w nierównowadze, dają wszystko innym, ale nie potrafią przyjąć miłości, uznania, pomocy czy dobrobytu, bo uważają, że na to nie zasługują. Braden przekonuje, że przyjmowanie to akt odwagi i zaufania. Gdy przyjmujesz z wdzięcznością, nie tylko uznajesz dar drugiego człowieka, ale również pozwalasz energii krążyć. Jeśli tylko dajesz, a nie przyjmujesz, tworzysz blokadę w obiegu życia. Wyobraź sobie rzekę, która może tylko wypływać, ale nigdy nie jest zasilana z innych źródeł, w końcu wyschnie. Tak samo dzieje się z naszym wnętrzem, gdy ignorujemy potrzebę przyjmowania. Jak więc praktykować równowagę? Po pierwsze, zacznij zauważać, co przychodzi do ciebie każdego dnia. Komplement, pomocna dłoń, uśmiech nieznajomego, niespodziewany prezent, okazja zawodowa. Zamiast je bagatelizować lub odrzucać, a nie trzeba było, da to nic takiego, naucz się mówić dziękuję, przyjmuję to z radością. To prosta zmiana postawy, która otwiera drzwi dla większej obfitości. Po drugie, dawaj z serca, ale bez oczekiwań. Prawdziwe dawanie nie jest transakcją, w której liczysz na coś w zamian. To akt miłości, który płynie z pełni, a nie z braku. Jeśli dajesz tylko po to, by otrzymać twoje działanie, nie rezonuje z czystą energią pola. Ale jeśli dajesz, bo naprawdę chcesz bez presji, bez kontroli, wtedy tworzysz przestrzeń, w której życie może cię obdarzyć w nieoczekiwany sposób. Braden przypomina, że energia powraca, ale niekoniecznie od tej samej osoby lub w tej samej formie. Jeśli pomagasz komuś dziś, nie znaczy to, że jutro ten ktoś odda ci przysługę. Ale życie zapisuje ten gest i może odpowiedzieć w inny sposób, otwierając nową szansę, przyciągając wartościową relację, uzdrawiając twoje ciało. Dlatego warto zaufać, że to, co dajesz, wraca nawet jeśli nie widzisz tego od razu. W codzienności możesz praktykować równowagę poprzez świadome akty dawania i przyjmowania.
Daj komuś swój czas, uwagę, słowo wsparcia, ale też pozwól sobie odpocząć, poprosić o pomoc, przyjąć wsparcie. To nie słabość, to dojrzałość energetyczna. Kiedy dajesz i przyjmujesz w równowadze, wchodzisz w naturalny rytm obfitości, w którym życie staje się bardziej lekkie, płynne i harmonijne. Podsumowując, obfitość to taniec, a w tańcu potrzebna jest harmonia ruchu. Gdy uczysz się dawać z miłością i przyjmować z wdzięcznością, wchodzisz w rytm życia, w którym dobro krąży swobodnie. Nie musisz robić więcej, być lepszy czy bardziej zasłużony. Wystarczy, że otworzysz się na przepływ i pozwolisz, by wszechświat oddychał razem z tobą.